Siema, siema. Witam w kolejnym odcinku Minecraft. W tym odcinku to zrobimy spodenki. Albo pójdziemy do tych... No, pójdziemy może do Netheru teraz. Pobudujemy trochę, jeszcze pójdę po materiały. Spróbuję zabić Gasta, czy on mnie zabije, zobaczymy. Kto to wie. A, a poza tym to... Co tu jeszcze zrobimy? Mm. No pobudujemy, co nie? No, trzeba pobudować. My zbroję lepszą zrobię. Mamy za... O, mamy, dobra. To zbudujemy spodenki. Spodenki były te. O, mamy. O, jak pięknie wyglądam. No, teraz schowamy. To schowamy, to schować, to schować. Kilofy sobie weźmiemy. Jeszcze jeden kilof zbudujemy. Jeszcze żelazo potrzebuję, dziękuję. I jeszcze kilofy zrobimy. Albo nawet tyle żelazo na kilofy. O, więcej kijów nie mam. To trzeba więcej zrobić. Kije, kije. Ile mogę tych kilofów zrobić? A, osiem. No jak pięknie pasuje. Tutaj złoto muszę to... O. Dobra. Nawet to mięso się niech się przypali. To to mogę schować. To mięso mam surowe, surowe. To dawaj. No, pójdziemy do netheru. To schowamy. To co weźmiemy? Jeszcze złoto. To się przyda mi do tej raidu. Właśnie będzie jakiś typ chciał się tutaj dawać. To schowamy, to schowamy, to schowamy. To weźmiemy. Przyda mi się. Weźmiemy to do budowania. Będziemy tam budować. No, pięknie. Mamy pięć staków. Tak na oko. No, mięso mamy. To co, idziemy chyba. Chodźmy na przygodę. Tam pobudujemy to trochę. <laughs> No. No się uda tam zrobić coś tam. Jakiś trade zrobić z tymi typami. Tak, było fajnie, tak, tak.
My tam wpadam i itemy złote. No to my osiem, to dużo nie wyznajduje się. Ale zobaczymy. Dobra, idziemy. Idziemy do Netheru, jupi. O, budowanie terenów. Aby nie zdechł od razu. Proszę, nie zdechnij, nie zdechnij. Kurwa, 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 kurde. Dobra, spokojnie. Kurwa, co to za kulka niebiesko-czerwona? Spierdalaj. Kurwa. Dobra, pobudujemy. Buduj, budujemy. Teraz jest pobudować ten spawn. Spierdalaj. Mój, mój teren. Kurwa, co to jest za gówno jakieś lawowe? Zobacz, co to jest, kurwa? Widzisz to, kurwa? No spier... Co to, kurwa, jest? Dobra, kolejny stack. No, my tak chyba budujemy. Tutaj będą drzwi. Dobra. Fajnie tu jest na terze, jakieś ciepło. Przyjemnie. Hmm, no to jest przyjemnie tutaj się buduje. Kolejny stack dawaj, morda. No ładnie to portal budowaliśmy. Świeczki damy. Albo nie trzeba świeczek. Nie wiem, nie wiem. To co, idziemy dalej. Trochę kopiemy, kurde. Ja bym tam poszedł. Ale chodźmy dalej. Nether. Nether, nether. Gaz. Chciałem gasta. No lewy się nabijemy szybko.
No fajnie tutaj jest. O kurwa. Pier... O kurwa. Nie. Zdechnę. Kurwa. Nie, spierdalaj. Kurwa. Spierdalam. Proszę. Proszę. Nie. Ja pierdolę. Kolejny dead. Piąty. Kurwa. Piąty dead. Odrodzenie. O kurwa, co to jest? Spierdalaj. Kurwa. Kurwa. Ale mam itemy moje. Nie wszystkie, ale mam. Nie no, mam wszystkie. Kurwa, co za świnia mi przyszło. Mam wszystko? Ale ja, ja mam wszystko. Dobra, to, za, to ja to zatykam, kurwa, pierdolę ich. Pierdolcie się, kurwa, w tym neterze. Siódmy level mam, ja pierdolę, miałem siedemnasty. No i dobry był z tym złotem. Złoto mi zabrali. O chuj mi dupę. Ach. No druga z złotem nie idę tam. Pierdolę, chwilę tam przyjdę do nich. A tak miała być fajna misja kopania. Świnie mi przyszły, kurde. A gdzie były świnie trade, albo byli? Kurde. Co to było? No ma piąty dead, to nie tak źle. Mogło być gorzej. Dobra, to złoto wszystko odłożę. No ty kwiat, to też odłożymy. No dobra, nie tak źle. Dobra, złoto oddam. <laughs> Bo coś tam mają też dla mnie, no idę zobaczyć. Nie, nie wiem, taki świn normalny, oni złoto pewno pragną, tak to. To idę jeszcze raz zobaczyć. Ale level, kurde, straciłem cały prawie. Mam siódmy teraz. No cóż, trzeba się odkuć i znowu <laughs> iść tam. No nic, trzeba iść. Trzeba iść. A te świnie podłe są podłe. No dobra, to idziemy tam. Aby świn nowych ich nie było, kurde, bo się wkurwię. Nie chcę świń spotkać moich. Dobra, idziemy. Proszę, jeśli nie było tych kurwa agresywnych. I budowanie terenu. Siema, siema. Wszyscy spokojni? Spokojny jesteś? Kurwa, zajduje się. <gasps> Kurwa, dobry. Ja ci nic złota nie wezmę, spokojnie. Kurwa, zajduje się. Czekaj, podkopię go.
Kurwa. Nie strzelaj do mnie. No co on strzela do mnie? Co ci kurwa jest? Co ci nie pasuje? Ja ci wezmę to złoto, chuju. <gasps> Netherite! Pierdolisz. Ale zajebiście masz. Kurwa, nether cegła. Ale zajebisty trader, ci zajebie później. Ty, netherowa cegła. Ale zajebiście. Mogę cię zajebać teraz? Ja cię schowam, kurwa, mordo. Spierdalaj. Nie trafisz mnie, kurwa. No to jest mój kurwa zakładnik. Ja spierdalam, mam cegłę, kurwa, teretową. Zajebiście, miecza sobie zajebię. Albo zbroję? Dobra, to mamy to. Dobra, pasuje, kurwa. Zbroję zrobię netheritową. No to co? <laughs> Event. No to co, mamy już cegły netheritowe. To zrobimy zbrojkę. Zbroja będzie robiona. Tylko kowadło zrobię. Dwa kowadle, co nie? Pewnie tak, kowadło. Ja się zobaczę, ale mam pewno ten z tego żelaza. Gdzie moje żelazo? Osiem mam. Wystarczy mi osiem na żelazo. Żelazo. Żelazo, żelazo. Kowadło nasze. Gdzie to kowadło? Kowadła nie ma. Coś tu nie gra. Co to jest? Kowiążki ocznika. Co to jest? O, jest kowadło. A, i tu jest taki żelazo. Jak to się robi? Hmm. Pewno bym musiał sadzić to, to, to. A, nie mam. No cóż, nie ma to nie ma. Trzeba iść do kopalni znowu. No, w kolejnym odcinku do kopalni pójdziemy. Ale mamy to całe żelazo. No i fajnie. Że uszały mamy. Łuk se zrobię może. Łuk bym se zrobił. A jak to się robi łuk? To no kije trzeba mieć. Kija. Drzewo trochę. Czekaj, tutaj drzewo mam. Jak się łuk robi?
Łuk, łuk, łuk. Jak się robi łuk? A, trzy liny, no dobra. Dobra. Liny nie mam. Nie mam liny, szkoda. No dobra, to w kolejnym odcinku zrobimy to. Na tym odcinku to my tam jeszcze pójdziemy do netheru, ale złoto... O, mam tu, o, dobra, dobra. To pójdę się nim wytradować jeszcze w kolejnym odcinku. Dobra. To pasuje. To, to ja już, już kończymy. Idę spać się i kolejny odcinek będzie, będzie, będzie ju, jutro poniedziałek, dzisiaj niedziela. Szkoły wrócę, to będzie... Zobaczymy, tak pod wieczór myślę, że nagram odcinek. Ale, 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 no, dzisiaj dead był. <laughs> Głupi, bo złoto miałem przy sobie, ale to nieważne. Liczy się, że mamy cel narodowy, to trzymajcie się, cześć, cześć.